Cześć wszystkim. Dzisiaj sprawdzimy, jak radzi sobie Metin po wielu, wielu latach przerwy od niego. Ja pierdolę! Metin, Metin. Oj Metinie, nie widzieliśmy się dobre czternaście, może nawet piętnaście lat. Co ty masz mi do zaoferowania tutaj? Co to jest? Jakiś likan, jakiś upośledzony wilkołak, który nie jest wilkołakiem. No ale nie, no pójdziemy tradycyjnie, no wojem, oczywiście, że wojem. Kapibara, bara. Let's go. Co to miało być? Jezu, ja to anulowałem. Sura jaka dobra, ty. Nie pamiętam, żeby ona tak wyglądała. Ocie suna. No i witamy. Aż się łezka w oku kręci, jak się zabija te psy. Ale nie no, wspomnienia wzracają, nie? Tylko że jak ja w to grałem, to tutaj te psy napierdało dwadzieścia osób co najmniej. Po jednej stronie, jeszcze tam po drugiej stronie byli, byli ludzie. O, czy to, czy to człowiek? A nie, to nie jest człowiek. <laughs> Kurczę, powiem wam, że trochę opustoszałe to miasto, nie? Jeszcze żadnej żywej duszy nie widziałem. O kurde, <laughs> pamiętam to miejsce. Ten gościu, ten gościu. O, ile on mi napsuł krwi. A swoją drogą tutaj miała miejsce jedna z najgorszych rzeczy, jaka mnie spotkała w Metinie. W sumie najgorsza, bo tu poznałem jednego gościa. Tutaj, w tym miejscu. Tutaj, o. On mi coś tam zaproponował, że coś mi da. Za darmo. Pff, co może być złego w braniu rzeczy od ludzi za darmo? I to wartościowych rzeczy. Tylko miał jeden warunek, a mianowicie ja miałem wtedy taką zaczepistą broń na trzydziesty level, F M, F M S, jakoś tak się nazywał, plus siedem albo plus osiem. Generalnie zajebisty. To była moja największa postać, najwyżej levelowana, czterdziesty drugi poziom. Byłem koksem, takim wojownikiem, tylko że koksem, nie? Tylko miał jeden warunek, żebym upuścił tego F M a, ten mój mieczyk na ziemię. Ja tak kurczę, już wcześniej byłem parę razy oskamowany, więc wiedziałem, żeby tu nie dawać haseł, żeby tu nie dawać komuś na podtrzymanie jakichś rzeczy. No ale mówię, no kurde, ja stałem se tu, on stał se gdzieś kurde tutaj, nikogo wokół mnie nie było, jeszcze sprawdziłem z dziesięć razy, no i wypuściłem tego F M a, czy tam F M S a. W momencie jak wypuściłem, to on zniknął. W kostiumie jakiegoś kurwa haka. <laughs> I mi się zrobiło tak smutno, że to był mój koniec przygody <laughs> z Metinem. <laughs> Już nigdy w-, potem nie zagrałem w Metina. Teraz wracam po tych czternastu, może nawet piętnastu latach. Takie traumatyczne przeżycie, że do dzisiaj to pamiętam, jakby to było dzisiaj. Ale mam też dużo dobrych wspomnień. Ale to góruję przede wszystkim. O, to, te, to też pamiętam, że tędy się nie dało przejść. Potem zacząłem grać w Nostale i się okazało, że Nostale jest lepszym Metinem. Tylko z grafiką dla dzieci. O, zbroja płytowa tygrysa. Ja w niej najwięcej chodziłem ze wszystkich. Załóż gildię. <laughs> Jakby tu byli ludzie, to może bym założył gildię, ale jak na razie to nie widziałem żadnego, żadnej osoby. A może jestem na jakimś kanale, na którym mało osób jest. Zaraz zobaczymy. <laughs> Uwolnię.
<laughs> Oni zamiast poprawić jakieś błędy, to dodali przycisk uwolnij się, jak to się zestakuje. <laughs> No tego to nie znałem, nie? Polski serwer jest zamknięty. Drakon, europejski, powinno być teoretycznie dużo osób. Pierwszy kanał. I czy są jacyś ludzie? Zero. Zero ludzi. Aż zobaczę inne serwery z ciekawości. Alabaster, Onyx, New, specjalny. Może tam są ludzie, jak to jest jakiś nowy serwer. <laughs> A, skurczysyny chcą, żeby im płacić za granie na serwerze, no na pewno. Może na czeskim serwerze będą ludzie. <laughs> Wpisałem losowe liczby i nazwa jest już w użyciu. Okej, okej. O kurczę. Widzieliście to? Widzieli? Pa, pa, pa tu, pa tu, pa tu. Jezu, już sobie przypomniałem tu granie szamanką i udawaniem dziewczyny. Też to robiłem, też to robiłem. <gasps> Są ludzie! Są ludzie, ty. Czeski serwer. Czesi jeszcze grają w Metina. Może napiszę im. Ahoj. Nie odpowiada nic. Jak to jest możliwe, że on ma dwudziesty czwarty poziom i jakieś E Q, które wygląda, jakby miał jakiś milionowy? Popatrz w jego oczy. Tam nikogo w środku nie ma. Ani krzty żadnej myśli. Gracz. Gracz. Na koniu. dwunasty level. Ahoj. Nej, no olała mnie. Nie podobają mi się ci ludzie. Huh, cia. To mi się zawsze podobało. Człowiek! Człowiek! Elo. Alex Buff. No. Zniknął jak wszystkie dziewczyny, do których kiedykolwiek zagadałem. <laughs> Ona tęskni za ukochanym handlarzem bronią. Ona tęskni za nim. Jak tak tęsknisz, to się kurwa przejdź albo chociaż krzyknij, przecież cię usłyszy. Jezus Maria. <laughs> Niepokaźny pieszy. <laughs> No i jaki niepokaźny. Jakby to był polski serwer, to by pasował, ale na europejskim. Chociaż w sumie teraz w Niemczech jest gorzej, czy tam we Francji niż tutaj. Tylko powinien być czarny. Kwiaty brzoskwini. O kurde, chyba pamiętam tą misję. On mi ją będzie odrzucał, nie? O, niebieski alfa. On ma dziewiąty poziom? Przecież ja mam czwarty. Przecież on mnie zabije. To jest na pewno <laughs> zadanie na mój poziom. <laughs> Aha, ja mu robię po pięć, po jeden damage'a. I wracamy. Metin, Metin, Metin bitwy, piętnasty poziom. Na pewno dam mu radę. Wiecie co? Ja chyba na razie odpuszczę tego Metina. <laughs> Potując przypomniało mi się, jak grałem szamanem, czy tam w zasadzie szamanką. Chodziłem z ludźmi na P V P. Na P V P no nie potuje się, no nie wypada, nie? To takie trochę niehonorowe. Ale brałem tego ultimate'a, co on podnosi te ręce do góry i leci takie czerwone i w ogóle. I w trakcie tego nie widać, jak się potuje. <laughs> I tak ogrywałem typów, pamiętam to, pamiętam. Ty, ja mam kwiaty brzoskwini. Skąd one mi się wzięły? Przecież ja nie zabijałem żadnego... Co to ma znaczyć? Oni chyba specjalnie dali te pięć kwiatów brzoskwini, bo wiedzieli, że ten quest jest zjebany. Kapitanie! Kapitanie! Dlaczego pod tą górkę mogłem wybiec, a pod tą już nie mogę? Masakra. Co to za słonia dinozaury?
Co to, to, to? Siemano. O. Kolejny <laughs> zniknął. Ja chyba mam jakąś pasywkę, że jak piszę do ludzi, to oni znikają. <laughs> Czy ja stoję właśnie przed tym legendarnym wyborem? Body czy mental? Heads to będzie body, to drugie to będzie mental. Czyli body. Zaraz, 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 zaraz. A to nie jest mental? Ty, a to ja nie będę miał tego silnego ciała? To w sumie nawet dobrze. <laughs> Nie chciałem go mieć. Całe życie żyłem w przekonaniu, że ta aura miecza to jest mental. No kliknąłem tego gościa, nie? Trener mocy ciała. Tak, już sam nie wiem. Ja nic nie rozumiem. Dobra, teraz sprawdźmy. O! O Jezu, pamiętaj. Jezus Maria, to? Oż ty w mordę. Za udane polowanie dostałem jeden procent punktów doświadczenia. <laughs> Ja pierd... Ty, człowiek! Adam! Siema, Adam. Dobrze, wkładam. Czy to jest bot? Czy Adam jest botem? Ej, ale nawet pisanie tutaj to jest jak na maszynie. <laughs> W tamtych czasach jeszcze nie mieli klawiatury. Wtedy pisali jeszcze na maszynach <laughs> do pisania. <laughs> Może World Trade Center już wtedy nie było, ale przynajmniej Ameryka jeszcze nie miała czarnego prezydenta, więc odrobinę lepsze czasy. Bez olejku piżmowego nie mogę wyprodukować perfum. Podnożyć z obracającą się monetą i to bądź dla mnie jedną... Jaką obracającą się monetą? Jezu, czy to chodzi o to? Za jedną smoczą monetę. Ej, serio? To są tylko wierzchowce na kilka dni? Nie ma stałych? Ty, no ja nie mam tego olejka, przecież kupiłem go. W magazynie item shopu gracza Webera. Ej, kupiłem olejki i ich nie mam. Co mam, co mam zrobić? Halo. Halo, pomocy. I co ja teraz mam <laughs> zrobić? Gdzie, gdzie to się pojawiło? Gdzie jest mój olejek piżmowy? Muszę mieć maskę uczuć założoną, żeby robić jakieś emotki. I niech zgadnę. Niech zgadnę, gdzie znajdę maskę uczuć. Maska... <laughs> A jakże inaczej. <laughs> O cię sunę. Metin zawsze mi się kojarzył po pierwsze grindem, a po drugie z hakerami. Teraz po powrocie po latach może hakerów nie widzę, ale to dlatego, że nikt w to nie gra. A gra sama w sobie no nie zestarzała się najlepiej.